Tak będzie. Na rapie ciągle mam i składam. Na bitach zrobię nowy wers, siema, ciągle nawijam. Dobry rap, dobre wersy je robię. Na bitach zobaczcie wersy, na bitach zrobię numer freestyle i kawałek sekundowy rap. Na freestylu poczekajcie, poczekajcie. Sekundowy rap i utwór, siema. Sekundowy rap, no i wersety, na bitach zrobię nowy numer. Rap i będzie wszystkie nowe wersy i rapuję, nasze bity ciągle nawijam, ciągle tworzę, na bitach zrobię numer, siema, będzie rap i teksty. Na bitach został Maruś, siema, rapuje i nagrywa dobre bity, jestem tu i rap. Na wersecie mam te skille i rap. Siema, będzie wers i tu wszystkie przekazem. Dobry rap, dobre wersy. Nawijam, siema i tak traki. Długie wersy i sekundy. Pozdrawiamy Rozum Serce, Rozum Serce, ile somalijskie piwnicy, tak raperom, wszystkim hip-hopowcom. Studio Rozum Serce, studium, że mieć swoje studio, mieć i swoje domu, nawinąć wersy, płytę i epkę. Podziemia, zeszyty, wersy ciągle będzie pisane, nowy numer, rap i teksty. Na bitach zrobię dobre wersy i nagrywki, bity. Siema, rap i dobry numer, siema, zawsze to będzie. Rap i zwrota nawijam. Z przekazem rap, przekazem wolny numer, będzie wers wszystkim ludziom i nie o żadnej wojnie, o biciu się nie ola, się nigdy nie będzie tego, nie chcę robić i nie knąć i nie o wojnie, tylko o spokoju potrzeba. Spokoju i dla Ukrainy, niech leci ten wers, spokoju zawsze trzeba, oni smutni są, tak u nich co, ciężkie chwile są, bardzo smutne, chcę dla was o tym nawinąć i wspieram szacunek i nawijam, będzie dla was te wersy, a nie Rosja, niech zmieni się prezydent, a nie tyle lat i on tylko władzę i stołek, a gdzie jest człowiek, czemu? Dla niego nie stara się, gdzie nie widzisz tego człowieka, trzeba widzieć człowieka, dobry człowiek, serca tak jak kochany nasz świat kochany, stworzony, wszyscy ludzie jesteśmy od Boga, nasze pismo się dekalog zawsze będzie, o tym nowy wers nawijam, no i teksty na bitach zrobię rap i muza będzie, dobre skille, na bitach zawsze będzie, będą nowe numery i traki, siema, ciągle rap i numery, będą wersy, będą wersy, siema, ciągle tu mam. Na bitach zrobię nowy numer, siema i ja. Na wersach dobry numer, siema, zawsze tu będzie. Na rapową muzę będzie dobry skill. Na rap i teksty, bity ciągle rapuję wszystkim ludziom i noszę w sercu Ukrainy wszystkim mieszkańcom w sercu i pamiętajcie, jesteście moimi wszyscy bracia, jesteście braćmi, są nasze siostry, kuzynom, z rodziny kuzynkom i dla Ukrainy zawsze będę rapował i szanuję, widzę was ludzie, ludzie i drugim człowieku widzę Boga, widzę Boga i zawsze będzie o tym wers, będzie wers i nagrywam je. Jeszcze więcej kawałków i rapu, siema.
Ciągle mam ten wers. Elo, mamy dobre skille, nagrywam, będzie. Dobry rap, dobre wersy, tu jestem, siema. Ciągle mam kawałki do was wszystkich. Nadaję rapem, uśmiechnijcie się, bądźcie uśmiechnięci, tak wiem, jestem z wami z serca, nie zostawię nigdy. Was wspieram i zawsze tak jestem solidarny z Ukrainą Solidarności. Tak w sercu, najwyżej noszę dla Ukrainy, a nie Putin i nie w Rosji, co on wyrabia, co tak wyrabia i pnie ktoś go zdejmie rządzenia, on się nie nadaje. Do rządzenia nie nadaje się, nie trzeba takiego. Nigdy prezydenta, nasz prezydent i premier dla nas najbardziej stara się dla Polski zawsze, najlepszy prezydent nasz, Prawo, Sprawiedliwość, wszystkie dobre numery, o tym wszystko będą wersje. Siema ciągle z Konem, bo tak pisze do rodzinie, mamy Dorota Ciendryków, Sławowi, dla Marysi Wujka, że koci Marcie siostrę, wszystkim tak te wersy. Nawijam dobre bity, skille, tutaj będzie wersy, na bitach zrobię nowy numer i rap. Dobre wersy, jestem tak. Tutaj wersy ciągle Czarno-Białostockie będą zawsze, siema. Dobry numer i na traki będzie. Dobry rap i wersy są tu, siema ciągle. Mam te kawałki, na bitach zostanie, siema ciągle będzie. Na wersecie, na bitach zrobię nowy numer, zrobię tak. Serca wszystkim niech poleci. Nasz rap tak, serca bity. Dobry numer elo i wersy. Na bitach zrobię nowy numer, siema i kawałek. Wersy, nowy rap, siema nawijany, wersy tak, siema tworzę je. Na bitach zrobię wersy tak, wszystkie co jeżdżą rowerami. Nasze wersy na traku rowerami to jeżdżą pasją, nowe numery, tak, to jest rower, produkcja rowerów i fabryka, motorower, rower, sprzęt i tak, to liryka dla pasji, zawsze będzie nowy numer, siema rap i kawałki, bity wszystkim ludziom, będzie rap, serca noszę, siema bity, dobry rap i wersy, jestem tu, na rap, dobre wersety, siema na traku będzie. Dobry wers, dobry wers i rapuję, siema dobre skille, nagrywka i robię, na bitach zrobię nowy numer, tu mamy, siema wszystkie pasji, kto chodzi po chodniku, wiem zaraz będzie ciemno, noc było rano, popołudnie, noc, siema, to jest nowy numer, nowy beat, siema zawsze tu będzie, dobry rap i kawałki, dobre wersy, siema i tu jestem, będzie zawsze, tak na numerach, wersy ciągle mam i kawałek robię, nawijam siema tak, na rapie dobre wersy mamy, siema zawsze poskładane, na bitach zrobię nowy numer wam wszystkim, na bitach zrobię dobry rap i wersy, na bitach będzie dobry rap tak, dobry rap tu jest, siema wszystkie składane, utwory, numery są tu wszystkie, na bitach zrobię dobry rap i wersy, na bitach zrobię nowy numer, zawsze tu będzie, rapuję nasze traki, dookoła wersy, bity, siema zawsze, Tak zrobione, na bitach zrobię wersy. Na rapowe, dobre skille i rapuję. Wersy nowe są dla wszystkich, nowym rapem. Wersy, teksty, na bitach zrobię dobry wers i rapuję. Dobre bity, membrana i rap. Na bitach zrobię nasz hip-hop tak, hip-hop tak, wszystkim będzie składany, no czarny, białostocki, wszystkim ludziom, dla Ukrainy ludziom, mieszkańcom jeszcze zawsze. To wasz dom jednorodzinny, nie pozwolę, my nigdy Polska kochana nie pozwolimy zabrać waszego domu, miejsca zamieszkania nie pozwolimy, tak, nawijam ciągle tak, rap będzie tym przekazem. Dobre bity, dobry rap i wersy, nagrywam spoko teksty, nagrywam ciągle rap i numery, wersy, nawijam ciągle beat. Elo mamy na kawałku i na freestylu. Dobry wers ma zawsze tu będzie. Rap muza ciągle, elo mamy, dobre wersy nagrywane, na bitach został Maruś, siema ciągle mam. Dobry rap, siema właśnie tak na bitach zrobię nowe numery. Siema i wersety, rap ciągle mam te kawałki, tu mam beat, tu mam skill, tu mam nawikę, właśnie wam. Na bitach ten numer siema zawsze będzie tutaj. Nowy rap i wersy zawsze pozostaną. Na bitach zrobię nowy numer także. Bity, wersy zawsze mamy. Na rap będą wersy, na rap ciągle takty. Bit, dobry numer, będą wersy i rapu. Na tekstach siema mamy skille tak o życiu realne i na wersetach poczytaj książki rap. Dobre zwrotki, dobra liryka, poezja i track o terach narodowych naszym wszystkim będzie ten numer rapowy. Hip-hopowy jest wszystkim i nasze bluzy z kapturami, ciuchy hip-hopowe, ubiory kochane hip-hopowe, nasze adidasy, trampki, dresy adidasy, dobre nasze wersy, traki, dobry numer i rap. Na bitach został Maruś, siema ciągle mam. Na rapowo nowa muza i wersy. Na bitach zostanie siema nasze młodości kwiat jest i zawsze młodzieży, my wszyscy młodzi. Wersy zawsze tu będą. Na rap tak będzie, siema no i traki. Bity kawałek, nowe wersy tutaj, siema bity i rap. Elo i rymuje, na wersecie mam ten rap. Elo mamy zawsze będzie ten track. Na bitach został Maruś, siema ciągle na wokalu. Będą wersy nasze nawijane. Będą teksty na bitach, siema ciągle rapuję. No i robię zwrotę, bity, kawałki, elo. Tu będzie wersy ciągle i nawinę. Dobry beat rapu naszego wersetu. O życiu, ludziach dobry wersy wszystkim są. Nawijam siema, długie bębny, długi rap. Te kawałki nigdy krótkie. Siema właśnie tak, na bitach zostanie siema nowy numer tutaj. Rap będzie bębny, rap i numery. Na wokalu mam ten rap na wokalu. Mamy skille i wersy. Długie bębny, długie wersy, jeszcze jak najwięcej. Siema.
Ciągle mam dla was wersy, bity i kawałek, dobre wersy i rapuję. Dobre wersy nawijam i się zrobi. Na rapowo muza tutaj siema i rapuję. Na wersach będzie dobry rap i nowy numer będzie składane. Siema, tak nawinę zwrotę, dobry rap, dobre wersy i nagrywam. Beat, nowy numer, wszystkie kawałki. Na bitach zostanie Mariusz, na bitach zarapuje. Na bitach zrobi się więcej takiego traku, takiego zawsze rapu, takiej zawsze będzie rzeczywistości, tak kochany. Heroizm to znaczy, tak będzie zawsze potrzeba ten rap i podwórkom, i blokom, i domom, jednorodzim mieszkańcom, i fabrykom, i ludziom, i pracującym ludziom, i dla Ukrainy potrzeba. Tak wiem, u nich ciężko, zawsze będzie Ukrainie, o mieszkańcach wszystkich, dla was Ukrainy będę ciągle rapował, ciągle nawijał, składał dobry numer. Putin też dostanie zwrotkę, Władimir Putin dostanie zwrotkę za to, co on wyrabia. Będzie ta zwrotka, będzie o tym nawijane. Będą wersy na tym traku. Gdy robię rap, przekaz się ma szczęście, chłopak złoty. Nie robię, kiedyś robiłem złe rzeczy przez gimnazjum, podstawówkę i knąłem się i chcę o tym tam winąć zwrotkę, co nawinąć zwrotki o Władimirze Putinie, nawinąć zwrotkę. Panie Władimirze Putinie, po co pan tak jesteś człowiekiem takim? Trzeba być tak jak kochany Bóg mówi w Piśmie Świętym, tak stworzeni na obraz i piękno naszego Boga. I przez was, przez tak od Władimira Putina, prezydenta Rosji, cierpi Ukraina, cierpi Ukraina, ludzie cierpią, zawsze będę o tym rapował, tam i smutek, i żal, i płaczą, ludzie płaczą, zawsze serca będzie dla was te wersy nawijał. Siema, ciągle długie wersy i membrana, dobry rap na skillu, dobry rap na wersach mamy, nawijane bity, nagrywka i te flow. Siema, wszystkie z pasji, nawijam ciągle to. W rapie nie odchodzę i nie zostawię tego rapu. Siema, toś mówisz, ja się nie zniechęcam, nie zachęcam, siema. Dają trzy łapki w dół. Dlaczego nie rozumiecie, że to skład, wersy najważniejsze w naszym życiu, porozumiejcie. Kawałki, najlepsze porozumienie w życiu i dialog i kawałki. Posłuchaj, to oni są przekazem, o czym poruszają w sercu. Serce gra tętno wersy, siema. Ciągle na wokalu pracuję, na bitach, siema wokal. Nawijam numery, będzie więcej bębnu, będzie rapu i nagrywki. Siema, dobry skill, nawijam i rapuję nasze bity i numery tutaj. Siema, dobre skille, rap i wersety na bitach, siema mam dobre numery. Siema, zawsze będzie ten rap i nasza muza. Bity będą wszystkim tak o życiu, kochanym Polsce, kochanym 966 przez Polski, 77. rocznica Bitwy Warszawskiej, 100 lat cudu nad Wisłą i 101. rocznica cudu nad Wisłą, 103. rocznica, 103.
103. Rocznica odzyskania niepodległości w 1919 roku. W 1919 roku odzyskaniu niepodległości naszej Polski zawsze będzie składany rapowany o naszej niepodległości Polsce, o naszej niepodległości Polski, naszej Polsce zawsze będzie ten wers rap i hip-hop jest wers rap, hip-hop jest naszy, disco polo opera, trio kornowe jam, disco polo i hip-hop, rap, opera, trio kornowe i nawinę wersy o naszej polskiej było 123 lata na mapie zawsze. Będę o tym rapował, nasze wersy tu są. Siema, będzie nowy numer, rap i nowe wersy. Na bitach zrobię dobre wersy i nagrywam. Siema, zawsze będzie nasza liryka. Dobry beat, dobry skill, nawijam i rapuję. Nasze bębny, elo i rymuję. Rap, będą wersy, kawałki, siema. Ciągle na bitach nawinę. Zwrotę nowy numer, będzie wers i rapuję. Wszystkie wersy, dla was traki. Robię rap wszystkim Polsce kochanym, naszym kochanym narodzie. To nasz i nasz herb, i nasza hymn nasz polski kochany. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Nie damy podrzeć mowy nikomu. Nie pozwolimy i nie pozwolimy przejąć Ukrainy. Nie pozwolimy mieszkańcom nigdy zabrać ich miejsca zamieszkania. Nie pozwolimy. Zawsze będzie o tym rapowane wersjem z Bogiem całe życie nasze. Piszę dekalog zawsze będzie o tym nawinę wersy i nagrywam numer. Beat, dobry rap wszystkim potrzeba i mieszkańcom rodziny z Ukrainy. Szanuję was i nie pozwolę to co robi. Nie pozwolimy nigdy na to, tak jak robi Putin, jak robi Władimir Putin robi. Tak właśnie, jaki to prezydent, jak robi tak, takie rzeczy nie można wcale robić. To nie jest prezydent, to nie jest prezydent, tak nie można robić. Jaki z niego człowiek, jaki znowu zawsze. Będzie o tym nowy numer, nasze wersy. Na rap dobre wersy, na bitach za rap, dobre wersy skille, mamy te kawałki tak. Na bitach zrobię nowy numer, siema i rapuję. Nasze wersy i nagrywam. Na bitach zostanie, siema, mamy dobre kawałki tak. Dobre bity, elo i rymuję. Na wersy zostanie, siema rap i nowe wersy zostanie. Zawsze kochanym życiu nasz, dla naszych się, że kochany zawsze życiu jest, zawsze będą wersy składane w życiu. Zawsze składam więcej i zawsze chcę rapować o życiu, o tym wersy są. Odzwierciedlają kochane nasze życie właśnie tak. Odzwierciedlane nasze kochane życie wersy rapu. Robię te wersy tak realne w życiu. Kochany dla księży, dla seminarium duchownego w Białymstoku, dla księży, dla seminarium duchownego w Białymstoku, dla kleryków, dla misjonarzy, dla powołań kapłańskich od duchownych naszych kościele, świętej rodzinie i Jezusa Miłosiernego, parafianom. Parafiańskie wersy są nasze. Rapem, hip-hopem siema, pozdrawiam was wszystkich, King jest Kinder. Jest ten numer i rodzinie, wszystkie bit i rapuję wersy tak, ila. To będzie nowy numer, siema i tak, wszystkim rapuję, dla sióstr zakonnych, klasztorze franciszkańskim, dla misjonarzy, powołanie dla pastorów wszystkich jest. Nowy wers o ludziach, siema, zawsze będzie naszym biskupie wszystkim. Rapuję wersy i rapuję wszystkim o siostrze zakonnych, o wszystkim franciszkańskim, o zakonie franciszkańskim, o zakonie franciszkańskim zawsze będzie. Nasze wersy, rapu na wiki, dobre numery, siema, zawsze to rapuję. Nasze wersy, elo, mamy dobry skill, napuję i nagrywam. Siema, dobry skill, mamy dobry numer tutaj wszystkim ludziom ila.
Będzie nowy numer jest, nowy numer jest, nowy numer jest, nowy numer wszystkich i dla ludzi, dla klasztorze franciszkańskiego, dla misjonarzy, dla powołań kapłańskich, od duchownych naszych zawsze będzie. Ten wers będzie, wers i śle nawijam numer, beat, dobry numer, będzie rap i taki wers, taki numer, będzie tekst, na bitach pozostanie, nowy numer tutaj jest i rap. Dobre wersy, mam ten skill, na bitach został Mariusz i rapuje tak skille. Mamy te skille, mamy te bity, mamy te nagrywki, wszystkim tak rapuję. Rap Prawa Sprawiedliwości, dla Prawa Sprawiedliwości, dla Solidarności zawsze będzie. Te wersety rapuję wszystkie osoby, tak rapuję dla Solidarności z Ukrainą zawsze będzie, mieszkańcach wszystkim będzie więcej. Nasze bity składam, serca tak wersem dusz, tak wersy kocham wszystkich ludzi, potrzebujecie wersów, mieszkańcy, co mieszkają w Ukrainie, potrzebujecie. To potrzebujecie spokoju i żeby nie było tych nie było rosyjskich żołnierzy, nie potrzeba, wysłał Władimir Putin żołnierzy rosyjskich, dlaczego panie Waldemarze, tak, Waldemar, to ktoś inny Waldemar, to był w Sejmie, tak był w Sejmie, to on tak rządził, tak, nie po, i takie nie był, to były rządy niepotrzebne, dla naszej Polski niepotrzebne rządy, to Waldemar Pawlak był i w Sejmie, to inna partia była niepotrzebna i jak robił polski stan, nic nie było dla nas, tylko Prawo i Sprawiedliwość pomaga. Dobrze nam robi, takie dla Ukraina, potrzeba zawsze od nas te wersy dla Ukrainy, dla mieszkańców. Zawsze będzie rap i nowy numer, beaty, flow, siema ciągle na tym traku. Mamy dobry skill, zawsze tego rapu, dobry skill dla Solidarności, dla Prawa Sprawiedliwości, dla Prawa Sprawiedliwości zawsze i dba o nas ludzie, wszystkich, cały świat, dba i nasz premier najlepszy, nasz prezydent najlepszy i rząd, tak, Prawo Sprawiedliwość najlepszy, zawsze dba o wszystkich ludzi, zawsze chce jak nam i lepiej, tak, a Władimir Putin nie chce dla Ukrainy, jak najlepiej przestań i zejdź z tego rządzenia, z tego stołku, zawsze będziemy wspierać Ukrainę, mieszkańców, zawsze będzie o tym wers wszystkim ludziom i dla wszystkim życie kochane, tak, składam nowy numer, siema rap i dobry numer, elo mamy wersy, siema i nagrywam, będzie wers, nowe numery, siema zawsze będzie, nasze kawałki, dobre bity i numery, tutaj są wszystkie dobre kawałki, siema tutaj są. Wjeżdżam na rapie życia tak kochany, to autentyczne wersy, siema. Naszym wersem i dla rozumu i serca i rozum producent, serce i rozum, tak, studio, wytwórnia i wersy nasze w nagrywaniu. Siema tym rapem, siema bity, dobre wersy, to wspólne, tak i uważaj, jak podpisujesz kontrakt, uważaj, żeby tobie, żeby dla wszystkich to, co nagrywają, rap wszystkie był najlepszy, tak kontrakt najlepszy, na płytę, wspólną płytę hip-hopowo i żeby razem no wydać, żeby był najlepszy kontakt dla wszystkich znajomych i wersy bliskim, żeby wszystko dla życiu tak jest, zawsze jest najlepiej w życiu, najważniejsze zawsze chwile, dla was wszystkich to rapuję, najlepsze chwile, wszystkie najlepsze i myślę o swoich bliskich, o Jestem nasze bliscy kochani rodziny, mamy Dorota Henryków, Słala Marysi, dla wujka Grzegorza, Marci, siostry, dla wszystkich, dla nas rodziny i dla naszej rodziny, mamy Dorota Henryków, Słowa Marysi, dla naszej rodziny, mamy Dorota Henryków, wujka Słowa Marysi, dla wujka Grzegorza, ci brzemię Marcie, siostrze nam wszystkim będzie wers, szybkie wersy są dla wujka Ziemowita, cioci Hantowa naszej Ani tutaj więcej dobrych, więcej lat i myślę o wszystkich bliskich jestem, myślicie o mnie, ja o nas wszystkich myślę, jestem wasz i o nas wszystkich, gdzie osob, o nas wszystkich zawsze ciągle będzie tak, zawsze myślę o nas wszystkich i rodzin, razem nasze więzi miłości tak wkładane numer Bogu kochanemu, piszę dekalogu i dla miłość Bóg Bogu pomóż, modlę się Ukrainę, pomóc zawsze był spokój i zawsze, by nie było wojny na winę od tej wersy, bez spokoju, bez wojny. Papież mówi, nie trzeba żeby wojny w spokoju, zawsze będę o tym, nowy numer dla was wszystkich robił, nasze bity, sprzęt Motorola G9, na Android smartfona, komputer salonu jest rozum sercu, rozum ile somalijskiego, somalijskie piwnicy to studia, nawinę wersy wszystkim was producentom, DJ-om i wszystkie nawinę kawałki rapowe, hip-hopowe, dobre bity. Elo, tu jestem, na bitach zrobię wersy, siema rapuję, nasze skille hip-hopowe i rapowe, zawsze to były, są, jest, siema, siema.